Pierwszym dzisiaj omówionym komiksem z gatunku westernów będzie Durango z wydawnictwa Elemental. Ogółem już um, regularnie prezentuję wam na antenie Radia Afera e, ową serię. Dzisiaj przyniosłem do radia tom czwarty oraz tom piąty. Durango. Kim jest Durango? Ogółem no to jest bohater, główny bohater tej serii, tej serii. To jest taki na maksa męski facet. Ogółem on, wiecie, on nie je miodu, tylko żuje pszczoły. I nie, nie straszny jest mu żaden ból, żadne niebezpieczeństwo. Ma niesamowitego cela, niesamowity refleks, jest niesamowicie sprawny. To pozwala mu wyjść cało nawet najgorszych tarapatów. Charakterystyczne w nim jest to, że um, posiada europejski pistolet Mauser, taki rewolwer, który pozwala mu tym bardziej trafiać w wyznaczony cel. I otóż przez ostatnie trzy tomy, trzy albumy, trup ścieli się gęsto, a Durango narobił sobie wrogów. On tutaj był w zasadzie w charakterze takiego dobrego, negatywnego bohatera, ponieważ tam, gdzie się pojawił, oczywiście musiało dojść do jakiejś rozróby, do jakichś strzelanin, do morderstw, ale zazwyczaj jego przeciwnikami, jego celami były postacie, które były jeszcze bardziej złe niż on. Chodzi o to, że on jakby przez przypadek czyni dobro, ale złymi metodami. Otóż tutaj e, chce uciec do Meksyku, więc akcja dzieje się na południu Stanów Zjednoczonych i trafia do pewnego miasteczka, do pewnego baru, gdzie przez przypadek ratuje e, pewnego lokalnego bandytę Amosa Rodrigueza. I okazuje się, że to był przełomowy moment w jego życiu, w jego karierze przez najbliższe na pewno dwa tomy, ponieważ owy Amos jest bardzo uradowany z tego, że uratował, Durango uratował mu życie, ponieważ łowcy głów oczywiście śledzą po całych Stanach Zjednoczonych tych największych rzezimieszków, za których jest wyznaczona najlepsza nagroda. I na pewno będzie chciał, chciał w ten czy w inny sposób naszemu bohaterowi to odwdzięczyć. Durango jednak to jest samotny wilk, on nie potrzebuje towarzysza, więc wyrusza w swoją podróż na własną rękę. Oczywiście, żeby nie było wygodnie, to za Durango jest, trwa pościg. Otóż pewien Logan, koleś nazywa się Logan, zostaje wynajęty przez ważną osobistość za piętnaście tysięcy dolarów, co oczywiście wtedy to był niezły majątek, żeby przynieść głowę tego tytułowego Durango, za którego, nawiasem mówiąc, warto zaznaczyć, nagroda wynosiła pięć tysięcy dolarów. No i trwa pościg.
Tutaj warto oczywiście zaznaczyć, no, zaznaczyć. No, na pewno domyślacie się, że e, owy Amos pomaga naszemu bohaterowi w dość nieoczekiwanym momencie, ale tom czwarty kończy się na tyle nieszczęśliwie dla naszego Durango, że hmm, no tutaj by musiałby pójść pewien spoiler, aczkolwiek kończy się nieszczęśliwie. Może w ten sposób zamknę. Natomiast tom piąty, Strzały nad Sierrą, dotyczy kolejnej relacji, przygody między Durango a Amosem. W zasadzie tutaj w tej opowieści, w tej historii Durango staje się taką drugoplanową postacią. Coś jak w najnowszym Max, Maxie Payne. Kojarzycie, Max Payne w zasadzie był tylko obserwatorem. On oczywiście brał udział we wszystkich wydarzeniach, ale główne skrzypce grała w filmie Furioza. Tutaj faktycznie głównym bohaterem staje się Amos Rodriguez, który no, na terenie Meksyku ma swoje interesy, chce, um, chce jakby odbić pewne hacjenty, które są oczywiście e, oblegane przez wojsko amerykańskie. W tomie czwartym on miał misję, że musiał dla pewnego bogatego polityka e, kupić broń. Znaczy w ogóle zajmował się handlem bronią, kupował ową broń i w tomie piątym mamy więcej akcyjek, forteli, w jaki sposób oni owe hacjenty chcą odbić. To jest takie charakterystyczne, to są taki kompleks budynków, na pewno kojarzycie z tego serialu, starego serialu Zorro. To są takie właśnie podwórka otoczone murem. Na tych murach oczywiście wartownicy sobie mogą chodzić i wypatrywać wroga, a w środku tego podwórka mamy mnóstwo budynków, jakieś zbrojownie, budynki mieszkalne i tam zawsze przesiaduje sobie wojsko. Także jest to taki mały bastion, taka mała forteca i oczywiście Amos nie dysponuje regularną armią, tylko ma w swoich szeregach owszem wytrawnych strzelców i zabijaków w ten sposób powiem, ale z drugiej strony w skład jego armii wchodzą zwykli peoni. Peoni, czyli tacy drobni wieśniacy meksykańscy, którzy nie są za bardzo zaprawieni w boju. No i jakie przygody nas czekają pod dowództwem Amosa? Również ciekawe. Yves Swolfs, autor tej serii, nie oszczędza swoich bohaterów. Co już ci z was, którzy przeczytali poprzednie tomy Durango, to już zdążyli zauważyć. No, że Durango tutaj no, musi wykazać się odpornością na ból, na cierpienie. Nie oszczędzają go bohaterowie, tym bardziej, że wszyscy czyhają na jego życie, więc no, nie pieszczą się z nim za bardzo.
Także kiedy sięgniecie po Durango, to będziecie mieli takie naprawdę klasyczne akcyjki z westernów. Czyli ktoś wchodzi do baru, mówi: ciebie wynosimy, tamten się broni, jest strzelanina, mamy tutaj pościgi po pustyni, e, zostawianie pułapek w skalistych górach, mamy tutaj właśnie oblężenie tych hacjent, fortel, żeby taką hacjentę odzyskać, e, pojawiają się zdrajcy, e, komiks też opowiada o przyjaźni, ponieważ Durango tutaj okazuje się taki mikrospoiler, drugi raz ratuje życie naszego drogiego Amosa de Rodrigueza. Także naprawdę Durango to jest niesamowita klasyka, jeśli chodzi o westerny. Komiks przepełnioną, przepełniony akcją i brutalnością. Natomiast jeśli chodzi o szatę graficzną, to myślę, że ona również zaspokoi gusta. No, trzeba oddać, że rysunki są niesamowicie szczegółowe, niesamowicie drobiazgowe. Yves Swolfs operuje tutaj wyraźnym konturem i takim charakterystyczną kolorystyką. Tutaj często nadaje brudu, znaczy nawet nie brudu, ale żeby jakby wyciągnąć jakiś kształt za pomocą konturu, robi, taki, robi takie charakterystyczne kreskowanie. To z jednej strony może nie spodobać niektórym czytelnikom, ponieważ wtedy te, ci bohaterowie, te rysunki mają taki specyficzny styl. Aczkolwiek no nie sposób nie docenić warsztatu tego europejskiego twórcy. No i tym samym właśnie Durango jako seria naprawdę jest moim zdaniem atrakcyjnym komiksem, także jeśli mielibyście kiedyś ochotę właśnie rozpocząć przygodę od jakiegoś westernu, gdzie głównym bohaterem jest naprawdę twardy koleś, to zapraszam was do serii Durango z wydawnictwa Elemental.